Fajne przywitanie. Twój odcinek, ale co tam.
Dobra. Cześć, witajcie, z tej strony Nekro i to jest pierwszy odcinek z serii Ekipa na serwerze.
Tak. Ja nazwałem tą serię, bo to ja miałem zacząć tę serię. I trochę przez dłuższy czas nie grałem, ale co. Mam już nowy telefon i jest fajnie. Jej, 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 jej!
Ja też mam nowy. Patrz, co tutaj mam na ciebie.
Ale czemu? Ja nic nie zrobiłem. O tak, i teraz przedstawię wam Bartka domek.
A ja pokażę
Tak, bo się dużo zmieniło.
A ja pokażę Casey'a.
Tak, tutaj jest jego farma i przez przypadek zrobił pseudo-ekspiarkę. Tak.
Farmę, farmę.
Tak. Czyli inaczej pseudo... Jezu.
Kupuj dużo diaksu.
Tak. <laughs> Ale nie bierz tu pochodni, bo ci się nie będą spełniły.
Farmę, farmę, kup diaksu. Nie! Nie. Z drugiej strony mam!
No ale nie chcesz... Gdzie?
No tutaj.
Serio? I tu ci się spełniły? Co? To ja nie wiedziałem. Dobra, a teraz. To tak, to jest Bartka dom, taki w górze.
Też nie wiem.
Taki zrobiony i tutaj ma dom na kraj, tam jest kopalnia. Do kopalni nie będziemy iść, bo nie ma.
Bo nie.
Tak, tak Bartek, to fajnie. I jakbyś fajnie, że jakbyś tutaj zrobił jakieś zabezpieczenia, żeby nie spaść.
Nie. To zrobimy.
No. A jeśli chodzi o model telefonu, to jest Samsung Galaxy A7 2018. Najlepiej jakby mi nie złapało praw autorskich, by było smutno, ale... No ale...
Chcesz łuk?
Nie.
Czemu?
Nie, bo jestem samodzielny.
O nie.
Jestem biedaczkiem.
Co się stało?
Co ci się stało? O, już. Dobra, to teraz przedstawię wam swój domek, jakby coś tutaj...
A, dobra, wiem, o co chodzi. Bo wyskoczyło, jak mam kuszy, to mi wyskoczył taki znaczek.
No. Jaki?
No taki znaczek na środku i tak, o co tu chodzi?
A. Czy mi się zmieniło sterowanie na komputerowe? Nie! O, jakby coś tutaj ma Bartek łóżko, tak.
Czekaj, poczekaj, tu i za chwilę zrobię na ci łóżko.
Nie chcę łóżka, ja mam łóżko. W ekwipunku.
No ale to... A, no to je,
Bo ja noszę ze sobą. Dobra. No to chodź do mojego domku.
ale jeszcze nie mam łóżka. Masz
No to było sobie wziąć. Bo ja sobie wziąłem po prostu, bo...
No ja będę sobie wezmę łóżko podróżne, chciałem sobie zrobić.
Ten... A ja po prostu niszczę i tyle.
A jak chcę...
Jakby coś chodzimy w nocy, więc jest bardzo... O. No, bardzo dobrze działa ta tarcza na te szkielety. Ratuj!
Gdzie ty jesteś?
Ratuj!
Cicho.
Nie mam jak się do niego... A, w sumie mam, dobra, bo mogę się ruszyć.
Zamknij. Przecież możesz się ruszyć z tarczą.
No tak, zapomniałem, dobra, chodź gościu. Czekaj, ja chcę go zabić, ja chcę go zabić.
Nie jest mi tam jest. Ja mam 11 poziom.
Ja mam 9. Przydałoby się pójść po diamenty, ale nie.
A to twój serwer.
No, tak, dokładnie. Bo przez długi czas nie grałem, bo tak jakby mi pan Xbox zablokował wejście na serwer i tak, no.
Ja też miałem wtedy grę.
Dokładnie. No i to jest mój dom, na razie tak wygląda, bo dzisiaj go zacząłem budować. A jak wiemy, to dzisiaj jest niedziela. Tak, dokładnie, niedziela.
Pomodliła się w kościółku o dobry domek?
<laughs> Nie. Nie.
O ty bezbożniku jeden.
<laughs> No bo nie miałem czasu, nie wiem, jak to zawieść.
To fajnie.
No to super. A do ciebie bym się nie załapał.
Idź stąd.
To jest mój dom. Ale jak chcesz, możesz mi go pomóc budować.
No to mogę ci pomóc w różnych rzeczkach.
I tak. Ja już mam tak rozplanowane, że o tutaj, co nie? Tu będzie takie wejście na górę po schodach, tu tak będzie dłużej i tak będzie takie zagięcie, no wiecie, co nie?
Aha, dobra.
To fajnie.
Teraz jest, jakby co gram na wersji Minecraft Bedrock Edition 1.10.
1.10. Tak, dokładnie.
Gdzie dodali tarczę i kuszę.
I jest fajnie.
Mam taką,
I lampiony.
oczywiście perspektywę tej serii można zobaczyć na jego kanale.
Czekaj, jak się robi lampion?
Tak.
Lampion. Z czego się robi lampion? A, to trzeba w craftingu. Czekaj, to jest...
Z jednej pochodni 8 żelaznych nuggetów.
A, okej. A to łatwo.
Czyli no
Bo ja miałem ich w Minecraft na hardkorowo, to ja miałem ich chyba z 50. Choć nie mogłem nic z tego zrobić, bo tak.
no,
Wyłączyli robienie z tego sztabek. To jest zwalona opcja.
ale teraz to naprawdę długo patrzyłem.
Tak? Naprawdę? A to fajnie, to mogę sobie zrobić.
Jesteśmy wojownicy.
I Minecrafta na hardkorowo nie będzie, bo na starym telefonie został i...
A po drugie Minecraft na...
Na serwerze to będzie główna seria, tak.
Minecraft... No.
I będzie jeszcze PUBG, bo na ten telefon nie da się ściągnąć Fortnite'a i to jest bardzo smutne.
Mamy też się nie da.
No, a tak było fajnie.
Taka smutna muzyka, taka.
<laughs> Trochę zagrałeś piosenkę Illuminati.
No nie dziwi to! Ja go nie promuję, ja go nie promuję, on jest słaby, nie wchodź na jego kanał. Wyświetlił mi...
To dla ciebie też nie.
Nie na twój, tylko Gplay mi się wyświetlił.
A co? Co? No tak, Gplay jest do dupy.
Muszę go odsubować w końcu.
Gplay to gówno. No w sumie nie mówmy o nim.
Dokładnie.
Ja wytnę ten kawałek.
Dis na Gplaya.
Ty też to musisz wyciąć! Bo wiesz, co nam zrobi gościu?
Dis na Gplaya.
Disney? <laughs>
Zrobię. Patrz, jakie fajne piasek.
Disney. O, jakby coś, to będzie dom ekipy.
Patrz, jakie fajne piasek.
Bo napisałem tutaj na tablicy wstęp tylko dla naszej drużyny i to dom ekipy jest.
Czyli ja i
Tak. I może jeszcze Damian jak dojdzie, jak będzie miał Xbox Live.
Jak będzie...
Tak. I Kuba. I Kuba. Chodź tu, kuro! Ty mi lagujesz, wiesz?
Ej, no co mi zebrałeś piórka?
Nie zabrałem ci piór. Nie mam piór.
Nie masz piór?
Nie mam, serio. <laughs> Chcesz, bo mam jednego porna.
No nie mam przeżyć. Porno?
No porna mam. No.
Nie mam chyba.
Znaczy pieczonych z chat, Jezu, po prostu.
Mam chleb.
A ty masz chleb? A no tak, bo ty masz tam farmę, zapomniałem.
Możesz z niej korzystać, jak chcesz.
Nie, tam poradzę sobie. O, jakby coś w środku będzie też tam, znaczy nie, pokażę ci. Tylko musimy, umiesz parkurować jak ja? Bo ja bardzo dobrze parkuruję.
A to fajnie, a wyłączyło się autojumpa?
Tak, bo parkurowanie z autojumpem jest do dupy.
Kurde! Mi się chyba wyłączył.
To go wyłącz.
Muszę zobaczyć. O, pieczenie schaba mi się odblokowało.
No naprawdę, dopiero teraz. To tak.
A dotyk i jest autojump?
To nie wiem, pewnie tutaj gdzie będzie gdzieś tu farma, co nie?
Nie, wyłączony jest.
Może tutaj jakieś będzie takie wejście.
Czekaj. Wyłączony jest.
Tak, serio?
No.
No to sprawdźmy na normalnym terenie.
To ja no, sprawdziłem. No to tylko jakoś automatycznie włączył.
A, dobra. Czekaj, to właśnie muszę znaleźć na tą farmę na górze. To będzie takie samo do samego szczytu, tak. Mimo że to być... Nie. Nie.
Kurde, myślałam, że znalazłem pandę. A nie, to krowa. No ale ona jest...
Jak można porównać pandę do krowy? Co ty im robisz?
O, nie zmieniła się tekstura tego.
Co?
Śniegu na tym.
Nie, zmieniła się.
Zmieniła się, ale na drzewie inaczej wygląda z boku.
Serio?
No z boku.
A no, serio, tak, no, tak samo.
No z boku tak samo wygląda, tylko tekstura...
Ale z góry.
No tak samo, a z boku bardziej ładniej wygląda też.
Nie wiem, to może będzie ten. O, i właśnie, dobra, to tutaj tak, będzie tutaj takie szkło i będzie taka bardzo duża dziura, co nie? I na dole będzie farma.
O, i tutaj będzie, na tej górze będzie obserwatorium mojej Kejseja.
No.
Prawda? O!
Moje jest większe, bo ja mam więcej czanków.
To co?
No bo no więc będę więcej widział.
Ale tak i tak daleko, ale tak i tak. U mnie tyle sięga.
Czekaj, to czekaj.
Do mojego domku.
Stanę w tym miejscu. A ja twojego nie widzę. Czekaj, nie, widzę go. Pokaż.
Tak samo masz.
A, ale nie, serio, mam 20 czanków, pokażę ci.
Dobra tam, już.
A, dobra. No to tak będzie wyglądał mój dom i chcieliśmy dzisiaj zacząć budowę. Czekaj, ile już jest nagrywki? A, 9 minut. A, to tylko na omówieniu straciliśmy 9 minut. Nie, fajnie. <laughs> XD. Ciekawe, ile będzie się przystał ten filmik, co?
To gdzie mi tutaj z tą głową?
No nie, no, boli głowa. Nie, nie, nie boli. Nie jestem baba. Nie jestem baba! Rozumiesz? Nie jestem baba! Bo baba.
Nie zdążyłem głową.
To ty z drugiej strony. <laughs> Też mam łopatę w ekwipunku.
Ja mam dwie.
Nie, no, nie bawię się. <laughs>
A jaką masz łopatę?
Tą zwykłą.
Kamienną czy drewnianą?
Kamienną.
Dobra, ja mam dwie też kamienne. Czyli równa się jedna żelazna.
Hahaha.
Jakby.
Jedna żelazna. No dokładnie. I co, doprowadzamy to do twojego domku i bazy? I...
Zapamiętajcie dzieci,
<laughs> Że co?
że żelazna łopata jedna jest równa dwie łopaty kamienne. Tak samo
A dwie żelazne równa się diament. Choć nikt nie robi żelaznej ten, złotej łopaty.
jak dwa diaksy równają się jeden emerald.
Dokładnie. A jak dwa emeraldy to się równa dwa bedrock, jeden bedrock, <laughs> którego nie da się skraftować ani nic.
Nie. Royal Jelly.
No, dokładnie.
Taka na modach. Taki cenniejszy, jak ktoś rozumie mod EMC.
MC Bartek?
EMC.
No walnęłeś mnie, debilu!
Czyli Project I.
O, dostałem nasionko.
To przyda mi się.
Nie, dla mnie. No coś mogę ci pożyczyć.
I ja mam farmę.
No to co chcesz ode mnie tego nasionka, nasionka?
Ale są lagi.
No, flagi, fleksy. Flaksy, flaksy.
A to nie mój internet, tylko twój serwer.
A, to fajnie,
Stój!
będziemy musieli zbudować most chyba.
Dum, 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 dum.
To może z ziemi?
No.
A.
Później go uładnimy jakoś.
Zrobimy jakieś kwiatki po środku, dobra.
Dokładnie.
Dokładnie.
Nie no, będzie ładniej.
Dobra, mi już się łopata skończyła prawie.
Mogę ci dać.
Nie, tam niepotrzebnie tam. Zrób most.
To nie mam za dużo kobla, ale...
Ja mam 50. <laughs> Ale ci nie pożyczę.
O ty, dobuduj.
Dobry.
Ciu!
<laughs> Nawet nie wiedziałem, że mam 50. Czekaj, nie, tu trzeba równo zrobić.
Tutaj daleko jeszcze tu do mnie?
No, czekaj, zaraz zobaczę.
Nie. Dobra, tutaj...
Prosto i w lewo.
Dobra, teraz idziemy tak. Idziemy. Idziemy złoto.
Dokładnie. O nie, co tutaj się stało? Ej, to jest jakaś kopalnia w ogóle, jakaś oświetlona, ja tam nigdy nie byłem.
Ja byłem, bo tam nic nie ma.
Serio? Nie, tu trzeba to obciąć. To trzeba obciąć, bo to brzydko wygląda.
Ja myślałem, że coś tam jest.
Dawaj!
O, nasionko.
Pokaż, co masz.
Pokaż swoje towary.
O, teraz. Teraz do przodu cały czas, o tak. O nie, skończyła mi się.
Dobra, to ja dorobię.
Dobra.
O nie, mi też się stało, ale mam drugą.
To ja zrobię oświetlonko.
No, i teraz mamy drogę do nas.
No, dobra, jest.
A ty widziałeś, że jest taka nagrywarka?
No jest. <laughs> Ty pewnie nawet nie skumasz, o czym mi chodzi.
No ja, no nie.
No, dokładnie. I nie wiadomo, kto zrobi tą literę L. Może to jakiś nieznajomy.
Herobrine.
Nie, Herobrine nie robi litery L. To może być Leak.
Lik nie robi L, tylko robi krzyż w ziemi.
To co? Ale też robi L, bo to jest L jak Leak. Albo po prostu to Bartek zapomniał, że to zrobił.
L jak litera. Bo L jak litera.
XD, o co chodzi?
Twoja mama.
Nie.
Nie żartuję.
Moja mama to jest złota kobieta.
Sprzedam ją na czarnym rynku.
Nie.
Nie, na złotym!
Jest bezcenna.
No właśnie, jest bezcenna.
Więc jej nie sprzedasz, ani nie kupisz.
No właśnie, bo...
Dobra, ja już kończę oświetlenie.
Fajnie. Później zrobimy taki tak lampiony.
Nie. Nie zrobimy, bo nie będziemy mieli samorodków złota.
Jakiego złota?
Znaczy samorodków żelaza, Jezu. Myli mi się.
A to jest łatwe, przecież jedno żelazo równa się ten.
A no tak zapomniałem. XD.
9 samorodków.
A my mamy dużo żelaza chyba. Nie, mamy go mało.
Nie mamy, bo na ciebie wykosztowałem.
Mamy go mało! No, jestem biedny, nie mam. Ja nie grałem przez kilka dni. Ty.
Ja też nie grałem przez kilka dni.
Ale grałeś wcześniej, ja nie grałem. Dobra, tutaj zaczniemy.
Grałem, kiedy ty zacząłeś. O, mam 4. Ale jeszcze zacznę sobie przypalać mięso. To ty tam...
Muszę pomyśleć. Czy to zacząć dalej, czy...
Ale.
Bo tutaj na pewno będą schody takie te brukowe.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Ja jestem w swoim domu. Tu będą schody te brukowe, co nie?
To ty masz dom?
I po bokach będą bruki, bo ja mam dużo bruku, a drewna mamy mało.
Kejsa. To ty masz dom?
No taki pseudo dom, idę do ciebie. Daj się przespać!
Ej no! Z kim?
Z nikim, Bartku, z nikim.
Z Likiem.
Nie, z nikim nie. Bo Lik jest złym człowiekiem.
Jeszcze jakaś krówka musi zjeść.
Jeszcze jakaś krówka musi zginąć. <laughs>
No nie mów tak.
Ej, tutaj nie dobudowałeś. Halo. Halo!
Dobuduj za mnie.
Halo. Halo, panie Kruku, no.
Gdzie? Tutaj?
Trzeba zrobić o tak ładnie. To wygląda jak głupio.
No przecież... Dokładnie.
Dokładnie.
Masz jedną wełnę.
Mam. Mam nawet 4, ale to jest w bazie.
A czekaj, ja też mam wełnę.
Ale ja mam łóżko cały czas przy sobie.
Ale to do mnie idzie.
A, to tutaj sobie postawię na środku i idę spać. <laughs> Takie, no śpisz? Dobra, to się otworzę czat i sobie poczatuję.
No i
I patrz, jak ja mam fajną klawiaturę bardzo. Bo nie, ściągnąłem sobie taki fajny motyw.
ściągnąłeś sobie czy od mnie? No to ja też sobie ściągnę.
Pozdrawiam. Nie wiem czemu, ale nie wiem.
Po co?
Nie wiem, nie pytaj mnie. Nie wiem, czy on to napisał. Ale bardzo ładny jest ten nowy dom.
Dobra, to... To jest...
Dobra, to zbieramy drzewo, czy co robimy?
Tak samo jak mój skin.
Bo nie wiem.
No ja idę po kilo, co mi dałeś w tamtej dziurze. Tylko że go nie wziąłem. Ten kilo, który mam żelazny, to sam go zrobiłem.
Czemu?
Bo przypomniałeś mi o nim.
A, to czekaj, czekaj na mnie, też chcę iść.
Bo nie mogłem grać. Jak obejrzałem odcinek, to nie mogłem grać.
To trochę zwolona opcja.
Bo aktualizacja była wtedy.
O ile się już... Dodatkowy plik, co ma chyba z megabajt. Ja pierdzielę.
Bo mam dobry internet.
No też mam... Ja mam słaby.
Gdzie jest ten dom?
Wystarczy, że będzie mi działało GTA Online i tyle i Fortnite. Ej, gdzie to jest?
Nie pan...
A, tutaj jest shop. Ja się zgubiłem. W ogóle głupi skin mi się podoba. Powiedzcie widzowie, czy tamten...
Czemu mam głupi skin?
Czekaj, zdejmij wszystką zbroję, żeby zobaczyć.
Mi się podoba.
Ale zdejmij całą zbroję i...
A gdzie ta...
Pokaż widzom!
A gdzie ty?
Tutaj za tobą! <laughs> Debilu!
Sam jesteś.
Co?
Tak.
A, dobra. Myślałem, że masz jakąś głowę jakiegoś porąbańca, bo to... Czekaj, czekaj.
Mam głowę.
Czekaj, a weź tak się do mnie odwróć.
Nie mów o mojej...
Wyglądasz jakiś porąbaniec.
Nie mów mi. Nie mów o mojej drugiej głowie.
A wy teraz iść do przodu, jak tak masz głowę schyloną. <laughs> Wyglądasz jakiś żul. Zobaczysz to na nagrywce. Zobaczysz to na nagrywce.
Spokojnie widziałem już. Widziałem swoją głowę już.
No ale ocencie, czy tamten był fajniejszy, czy ten. I może Bartek zmieni. Nie wiem, to zależy tylko od was i u Bartka też będą oceniali, co nie?
Dokładnie.
Dokładnie.
A gdzie tam ten dom stary?
No.
Dokładnie stary.
Aż tutaj, chodź tu, gościu. Tutaj są pochodnie.
Znaleźliśmy.
Jakbyś nie wiedział.
A to jest nasza hodowla tych.
Pajęczyn?
Nie, Liam.
Lian? Gdzie są liany?
No po boku.
A po co nam liany, że nie możemy ich zbierać?
Możemy, nożycami.
A, no tak, nożycami, no tak. Ej, czemu mi wziąłeś nożyce, ty złodzieju, dawaj to.
Ale to moje są!
Nie!
Ale ja zrobiłem i ja już je mam dawno. To są moje nożyce, które sobie zrobiłem w tym. Z mojego żelaza.
Tak?
No. Kiedy ty jeszcze nie miałeś nożyc, to ja już miałem.
A w sumie ja mam swoje, dobra. XD.
To za to.
Czyli daj mi coś zjeść. Głodny jestem.
Że mówię, że jestem kłamcą. O, zmieniła się tak.
Dobra, sorry.
Dobra, idę do tego. Tak mam blisko do starego domu.
Jakiego starego domu? A, tego domu, dobra.
No do tej kopalni.
No ja to muszę przepalić.
No czekaj. O dobra, to.
Ta, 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 ta.
Tak naprawdę ta seria opiera się chyba na moim domku.
Na razie. Na razie.
No bo ja skończyłem zbudować.
No ja jeszcze nie, bo potrzebuję dużo bruku. A noszę w plecaku w 64.
To mogę ci... O, to mogę ci trochę dać.
Nie. Znaczy tak. Znaczy tak, bo mam tylko dwa staki.
No to ja chyba mam trochę.
Mam stagi, stagi tu. Muszę co...
Ja trochę musiałem przepalić na stroniki kobla. O, mam tyle.
Ile?
Mam trzy...
Trzy stagi? To przerób to wszystko.
Mam trzy staki.
To przerób to, znaczy przerób z dwa stagi. Nie, no nie z dwa stagi, za dużo. Z półtora staga na ten, na...
Na stone'a?
Nie na stone.
A na co?
Na schody.
Po co?
No bo ja przecież będę robił wejście na górę.
No to chodź tu do mnie.
Sorry widzowie, ale muszę przełożyć ładowarkę.
To chodź tu.
Czekaj, muszę sobie odłożyć itemy, bo mam go strasznie dużo.
O, 4 żelazo mi się wzięło, przypaliło.
Jej. <laughs> Doskonałe poczucie humoru.
Wiem.
Jej.
Dokładnie.
Jakby jakieś były przerywki dźwięku, to mam bardzo mikrofon w niewygodnym miejscu, gdzie trzymam akurat rękę, jak gram, więc za to przepraszam.
To Kasper wziął. A ja nie wiem, gdzie mam mikrofon.
No to zobacz też może.
A ja tutaj mam mikrofon.
A, to masz bardzo wygodne miejsce. Ale bardzo mi się podoba ten telefon. Ej, ty jak zawsze rozmawiałeś przez telefon?
Wyświetlamy nagrany film. O nie, już zakończył się film.
No to ten dołączysz. Przecież można w Mobizenie. Ja cały czas nagrywam. Ile już jest nagrywki? 21 minut. Ej, to już może kończymy, co? Może się nie zbudujemy domku, ale to zrobimy w następnym odcinku.
Dobra,
Bo się było takie przedstawienie i bawienie się.
to powiem tylko jedno.
Tak.
Chodź tu do mnie. Ja jedę do ciebie.
Czaj, to ty zrób jeszcze takie jakby cięcie, co nie? U mnie to będzie słyszeć, ale co tam? Złącz, nagrywaj nagrywanie i potem to złączysz, co nie?
No już włączyłem.
To jest link do dołączenia i się żegnam teraz. Możecie dać łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał. Tej ja też. On mnie promuje.
Dokładnie. Jego subować najbardziej, bo jest moim bardzo dobrym kolegą.
Najlepszym.
Dokładnie.
Nie,
No może nie tam. Nie no tam. Nie wal mnie.
to idziemy?
Nie wal mnie!
No nie będę, to tylko...
Dobra, to cześć.